Numer ten dedykujemy wszystkim tłumaczom polskich list dialogowych w amerykańskich filmach. Brooklyn, stan Nowy Jork, godzina dwudziesta trzecia czterdzieści osiem.
What? What, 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 what?
Fuck you, man!
Kurczę, człowieku!
What the fuck are you doing here?
Co ty tu robisz? Do diaska!
That's not your fucking business!
Nie twój zasmarkany interes!
Shut the fuck up!
Cicho, cicho!
Get the fuck
off!
Odejdź stąd.
Fuck you!
Terefere.
Fuck you too!
Ty też, terefere.
Fuck you! Get the fuck the shit! Fuck you! Fuck! Fuck you! Fuck you! Fuck! Fuck! Fuck you! Get the fuck! Shit!
Niewyraźnie tak to piszą to.